Wystartuj ekspresowo z maskarą numer jeden na świecie.
Volume Express Turbo Boost.
Pięć razy gęstsze rzęsy tylko z Maybelline New York.
Pięć razy gęstsze rzęsy ekspresowo.
Odpuść sobie wolniejsze maskary.
Dokładnie.
W mgnieniu oka zdecydowanie grubsze rzęsy. I bez grudek. Spojrzenie, które zatrzyma każdego.
Pięć razy piękniejsze.
Omijaj z daleka imitację Volume Express Turbo Boost.
Może to jej urok. Może to
Inteligentne molekuły Castrol Magnatec już od pierwszej sekundy wiedzą, dokąd zmierzać. I dają pewność, że twój samochód cię nie zawiedzie. Nowy Magnatec. Castrol to więcej niż olej, to płynna technologia.
Suprema to paliwo nowej generacji, które uskrzydli silnik twojego samochodu i da ci podwójne punkty Premium Club. Statoil. Chce się wracać.
Ciepło, ciepło. Ciepło.
Ciepło przez cały rok zapewni Ci Ekoterm Plus. Lekki olej opałowy najwyższej jakości gwarantowanej przez Orlen.
Zimno!
Łatwo dostępny dzięki rozbudowanej sieci autoryzowanych dystrybutorów. Ekoterm Plus. Pomyśl o nas ciepło.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Na przykład robot sprzątający iRobot Roomba Combo teraz taniej o trzysta złotych. Ekspres ciśnieniowy Siemens teraz taniej o pięćset złotych.
Bo w Media Expert taniej masz.
Hej, to nasze miejsca! Twoja cera jest idealnie gładka, więc bawisz się koncertowo. Tak działa Clean Deeper. Żel peeling do codziennego mycia twarzy. Mikrogranulki odblokowują pory, a peelingujące drobinki wygładzają skórę. Efekt idealnie gładka i czysta cera. Clean Deeper. Nivea Visage Young. Odkryj nowe oblicze Nivea Visage Young i ciesz się idealnie gładką cerą.
Nowe rodzinne kombi Seat Altea X L pomieści wszystkie marzenia.
Od dziesiątego września prawdziwe raty zero procent w MediaMarkt. Na przykład rewelacyjny telewizor marki Panasonic teraz w dziesięciu ratach po dwieście dwadzieścia dwa złote.
MediaMarkt powinni tego zabronić.
Kuba i jego współlokatorzy zaprosili nas na pierwszą wspólną kolację.
To czas na pierwsze namaczanie.
Spróbuj tego. Fairy Platinum Plus.
To się nie uda.
System namaczania zawarty w kapsułkach Fairy Platinum Plus zmiękcza nawet zaschnięty brud i usuwa trudne zabrudzenia z nieopłukanych wcześniej naczyń.
Nigdy więcej namaczania.
To jest nowa jakość.
Numer jeden na trudne zabrudzenia. Nie ma potrzeby namaczania. Produkt polecany przez Whirlpool.
Nazywam się Robert, jestem szefem kuchni Knorr. Dzisiaj przygotuję rewolucyjną bulionetkę. Potrzebne są najlepsze składniki i czas. Żadnych konserwantów, ani glutaminianu sodu. Bulionetka, tak jak prawdziwy domowy bulion, musi się długo gotować. Niektórzy godzinami mogą patrzeć na morze, inni w ogień. A ja lubię patrzeć, jak się długo gotuje. No i gotowe.
Bulionetka drobiowa Knorr to bulion o najbardziej naturalnym i domowym smaku. Knorr. Nadaj życiu smak.
Szwecja to piękny kraj. Żyjemy naturalnie i ekologicznie. Wszystko, co nas otacza, jest piękne i solidne. Dbamy o zdrowie. A to, czym jeździmy, jest naprawdę bezpieczne.
W testach zderzeniowych Euro N C A P Toyota Yaris uzyskała identyczny wynik skuteczności ogólnej co Volvo S osiemdziesiąt. Toyota Yaris. Naprawdę bezpieczna.
Na film zaprasza Kinder Delice. Dużo mleka. Dużo kakao. Kinder Delice. Równowaga smaku i wartości odżywczych.
W efekcie wieloletniej pracy naukowców firmy Bayer powstał Tabcin, nowy lek na grypę. Płynny, skoncentrowany zestaw składników w kapsułkach. Dlatego Tabcin działa szybciej. Jego skuteczność sprawdziliśmy na naszym specjalnym agencie, chorym na grypę. Efekt? Żadnych objawów grypy. Tabcin. Dla grypy to koniec. Co zrobi konkurencja? Kupi Tabcin bez recepty.
Już w poniedziałek w Radiu Z możesz wygrać nowe dwieście tysięcy.
Na szczęście, kochani.
Radio Z. Włącz i wygraj jeszcze więcej.
Dziś filmowy wieczór u mojego sąsiada Filipa. Filip?
Kilka naczyń i zaraz do was dołączę.
Tato, poważnie. Robimy popcorn i zaczynamy oglądać.
Zróbmy to szybciej. Z nowym Fairy Extra Plus. I start!
Poznaj nowy Fairy Extra Plus, który dzięki udoskonalonej formule usuwania tłuszczu zapewnia dwa razy szybsze pozbywanie się przyschniętych zabrudzeń.
Lśniąco czyste. W samą porę.
Wreszcie zdążyłem na początek.
Nowy Fairy Extra Plus, aby zmywać szybko i bez wysiłku.
Szwecja to piękny kraj. Żyjemy naturalnie i ekologicznie. Wszystko, co nas otacza, jest piękne i solidne. Dbamy o zdrowie. A to, czym jeździmy, jest naprawdę bezpieczne.
W testach zderzeniowych Euro N C A P Toyota Yaris uzyskała identyczny wynik skuteczności ogólnej co Volvo S osiemdziesiąt. Toyota Yaris. Naprawdę bezpieczna.
Kupuj taniej w Media Expert. Na przykład Smartwatch Garett Kids Trendy cztery G, moduł G P S, funkcja geolokalizacji i przycisk S O S, rozmowy głosowe i połączenia wideo, łatwa intuicyjna obsługa. Teraz za jedyne trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
No i jak?
Z twoim nowym kolorem? Świetnie. Jest taki intensywny.
Twój też jest intensywny.
Ale włosy suche i zniszczone.
No co ty? Nie znasz Garnier Color Naturals? Intensywny?
Mhm.
Teraz dotknij.
Ale miękkie.
To dzięki olejkowi z oliwek. Garnier Color Naturals. Intensywny kolor bez zniszczonych włosów.
Garnier.
Ciepło, ciepło. Ciepło.
Ciepło przez cały rok zapewni Ci Ekoterm Plus. Lekki olej opałowy najwyższej jakości gwarantowanej przez Orlen.
Zimno!
Łatwo dostępny dzięki rozbudowanej sieci autoryzowanych dystrybutorów. Ekoterm Plus. Pomyśl o nas ciepło.
Suprema to paliwo nowej generacji, które uskrzydli silnik Twojego samochodu i da Ci podwójne punkty Premium Club. Statoil. Chce się wracać.
Dziś filmowy wieczór u mojego sąsiada filmowego. Filip?
Kilka naczyń i zaraz do was dołączę.
Robimy popcorn i zaczynamy oglądać.
Zróbmy to szybciej. Z nowym Fairy Extra Plus. I start!
Poznaj nowy Fairy Extra Plus, który dzięki udoskonalonej formule usuwania tłuszczu zapewnia dwa razy szybsze pozbywanie się przyschniętych zabrudzeń.
Lśniąco czyste. W samą porę.
Wreszcie zdążyłem na początek.
Nowy Fairy Extra Plus, aby zmywać szybko i bez wysiłku.
Hej, to nasze miejsce! Twoja cera jest idealnie gładka, więc bawisz się koncertowo. Tak działa Clean Deeper. Żel peeling do codziennego mycia twarzy. Mikrogranulki odblokowują pory, a peelingujące drobinki wygładzają skórę. Efekt idealnie gładka i czysta cera. Clean Deeper. Nivea Visage Young. Odkryj nowe oblicze Nivea Visage Young i ciesz się idealnie gładką cerą.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Na przykład lodówka Samsung pełny no frost, szybkie chłodzenie i mrożenie, teraz taniej o trzysta złotych. Lodówka Samsung pełny no frost, dystrybutor wody, teraz taniej o pięćset złotych.
Bo w Media Expert taniej masz.
Nawet najlepszą zabawę warto przerwać na porcyjkę pysznego jedzenia Kitekat. Aby mieć siłę, natychmiast do niej wrócić. Kitekat. Teraz życie ma pazur.
Wystartuj ekspresowo z maskarą numer jeden na świecie.
Volume Express Turbo Boost.
Pięć razy gęstsze rzęsy tylko z Maybelline New York.
Pięć razy gęstsze rzęsy ekspresowo.
Odpuść sobie wolniejsze maskary.
Dokładnie.
W mgnieniu oka zdecydowanie grubsze rzęsy. I bez grudek. Spojrzenie, które zatrzyma każdego.
Pięć razy piękniejsze.
Omijaj z daleka imitację Volume Express Turbo Boost.
Może to jej urok.
Może to
Bigi Algidy to pyszne, puszyste lody śmietankowe na patyku. Są tak śmietankowe, że nie ma porównania. Poczuj śmietankową radość.
W efekcie wieloletniej pracy naukowców firmy Bayer powstał Tabcin, nowy lek na grypę. Płynny, skoncentrowany zestaw składników w kapsułkach. Dlatego Tabcin działa szybciej. Jego skuteczność sprawdziliśmy na naszym specjalnym agencie, chorym na grypę. Efekt? Żadnych objawów grypy. Tabcin. Dla grypy to koniec. Co zrobi konkurencja? Kupi Tabcin bez recepty.
Na film zaprasza Kinder Delice. Dużo mleka. Dużo kakao. Kinder Delice. Równowaga smaku i wartości odżywczych.
Już w poniedziałek w Radiu Z możesz wygrać nowe dwieście tysięcy.
To na szczęście, kochani.
Radio Z. Włącz i wygraj jeszcze więcej.
Chciałbyś tankować jeden miesiąc w roku za darmo? Teraz jest to możliwe dzięki nowemu olejowi Elf Evolution. Jego specjalna formuła I M F pozwala oszczędzić do ośmiu procent paliwa. Czy nie czas, abyś zmienił olej?
Kuba i jego współlokatorzy zaprosili nas na pierwszą wspólną kolację.
To czas na pierwsze namaczanie.
Spróbuj tego. Fairy Platinum Plus.
To się nie uda.
System namaczania zawarty w kapsułkach Fairy Platinum Plus zmiękcza nawet zaschnięty brud i usuwa trudne zabrudzenia z nieopłukanych wcześniej naczyń.
Nigdy więcej namaczania.
To jest nowa jakość.
Numer jeden na trudne zabrudzenia. Nie ma potrzeby namaczania. Produkt polecany przez Whirlpool.
Na film zaprasza producent Kinder Delice.